Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier, słuchajcie, dzisiaj nadszedł ten czas, nadszedł ten dzień, ten moment. Robimy dzisiaj Sonię Mas, robimy, to znaczy zamierzamy ją pokonać. Pierwszy event to mamy do zrobienia Rush. I wymaga to pojazdu klasy A po raz pierwszy, wow! No to mnie pięknie urządzili, bo na to ja nie popatrzyłem sobie. Co to oznacza, że musimy kupić jakieś auto. No to przymusowe, szybsze, że tak powiem, zakupy. No sporo tych aut już tutaj mam dostępnych. Ale pierwszy profil i bierzemy w takim razie pierwsze auto. Co tam będziemy się za długo zastanawiać, prawda? Zróbmy jego upgrade'ik. Zaraz zobaczymy, jak auto wygląda i co tu można z tym autem, że tak powiem, porobić. Obowiązkowo trzeci ten, a w sumie trzeci, po co mi ten trzeci? Do końca sam nie wiem, chyba tak odruchowo. No, wypasiony silnik, bo przecież im większe, to tym lepsze. Wbrew temu, co się dzieje w motoryzacji, że nam chcą zabić spalinowe silniki. A samochody elektryczne to niestety jednorazowy, kilkuletni szajs. Nie no, zgodnie z zasadą oryginalne felgi kupujemy i oglądamy malowanka. Jest ok, natomiast bez polotu to też mnie w sumie jakoś nie bardzo urzekło może. A tam, co się będziemy długo zastanawiać. Car Build! No to lecimy. Buffalo SR. Zobaczmy, jak Buffalo się sprawdzisz w pierwszych zawodach z Sonią. Tylko teraz sobie tak właśnie to pomyślałem, że albo bym musiał kupić drugi samochód do drugich zawodów, albo będę miał spore wyzwanie. A ja lubię wyzwania, a co to oznacza? Wow, ależ ta Sonia się rusza. Czuję, że Sonia go zaraz aresztuje. A ten sobie ciupie w gierkę. O, ja też lubię ten gatunek gierek. A chyba potrzebuje naszej pomocy, mam dziwne wrażenie. No proszę was, tam jest tyle policji, nie możecie go załatwić we trójkę. Litości.
Watch this.
Ja zaszła go. Od boczku. Sonia. Sunie swoim suwem. I chyba ten SUV jest do wygrania, dziwnie mi się wydaje, a ja czuję, że zaraz już płynnie możemy przejść do zawodów, do pierwszego wyścigu. Tak jest. No to lećmy. Zobaczmy, jak Sonię będzie ciężko dogonić. I co tak naprawdę mnie czeka. Wow, wow, wow. Wow. To tu są takie, że tak powiem, rzeczy. Okej. No to przy amerykańskim samochodzie, że tak powiem, z amerykańskimi hamulcami to delikatnie mówiąc to będzie wyzwanie, ale to tak bardzo delikatnie mówiąc. Sonia też tu nie wyrobiła. Dobra, gonimy Sonię. Tam się zabijają. O nie! O nie! Podbiło mnie na czymś. No pięknie. Ale mamy mniej więcej jeszcze więcej niż połowę wyścigu, więc spróbujmy spiąć poślady i wygrać to z Sonią. Bo jak nie wygram z Sonią, to będę musiał powtarzać zawody. A tego chyba byśmy nie chcieli. Ja cię kręcę, jak to auto tragicznie hamuje, słuchajcie. No ile razy można się wpakować w coś? No ile? Jest dramatycznie z hamowaniem przy tym aucie. Kompletnie się nie przejmuję tym, że do mnie strzelają. Bo nie oni tutaj są, że tak powiem, istotni. Ach. Wow, co za gorąca akcja. Aj, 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 aj. No nie, serio? No w Sonię się wpakowałem, no ludzie. Wy tak jej pomagacie? A zobaczcie na mój poziom energii. Ja tak mówiłem, że a, spoko, spoko, nic mi się nie dzieje. A ja już tu ledwo zipię po prostu. I jest spora szansa na to, że nie dojadę. No to kozacko. Przed samą metą mnie rozwalili. No pięknie, to się podziało.
To się podziało. Co to oznacza? Że ja chcąc przejść te pierwsze zawody, to muszę moją furkę uzbroić, że tak powiem, w pancerz. A to oznacza, że ta furka będzie zdecydowanie wolniejsza, a to oznacza, że będzie mi jeszcze trudniej to zrobić. No ale cóż, słowo się rzekło, zmieńmy sobie barwy na szczęście. Nie wiem czemu auto ma numer 16, nie pytajcie mnie o to. Robimy podejście numer 2. Mam nadzieję, że nie będzie podejścia numer 3. Ja ze swojej strony zrobiłem wszystko, co tylko mogłem. Tutaj przyspieszmy na maksa. Albo inna taktyka, słuchajcie. Już teraz trochę wiem, jak tutaj to wygląda. Więc tu mi będzie łatwiej. Sonia strasznie ciężko, że tak powiem, idzie jej jazda. No tam co prawda ja skopałem, ale patrzcie teraz. Teraz to jest bułka normalnie z masłem. Pytanie tylko, czy mi wystarczy pancerza, bo z tego co widzę, to ja już nie mam, delikatnie mówiąc, 1/4. Ale spróbujmy tutaj docisnąć trochę. Tu proszę, piękny przejazd, nie zahaczam o bandy. Tu jakieś chłoptasie do mnie chcą strzelać, tu nie chcę skakać. Tu trzeba hamować. I zobaczcie na różnicę. Ja jestem w szoku, bo jadę drugi raz te same zawody, a mając to orurowanie, pomimo że nieźle mnie tutaj, że tak powiem, ładują ołowiem, to sobie w większości przypadków tu nic kompletnie nie robię z chłopaków. I zapowiada się teraz easy victory. Ale nie zapeszajmy jeszcze za wcześnie, bo dopiero na mecie się okaże. Nie wiem, gdzie mam jechać, no właśnie. Dobra, energii mam wystarczająco dużo, a to wygląda na to, że jest to, co ma być, czyli zwycięstwo. I bardzo ładnie się złożyło. Proszę bardzo, czerwone malowanie i orurowanie zdecydowanie przyniosło mi szczęście. O, kroi się jakaś rozmowa? Nie. On mnie obserwuje i on już teraz wie, że jestem dla niego zagrożeniem. A ja wiem, że on ma rację. I wy też to wiecie.
Proszę bardzo, pięknie, kasiura, wszystko mamy tutaj co trzeba. No to słuchajcie, pora się zabrać za drugie zawody. A skoro mamy się zabrać za drugie zawody, to zróbmy to od razu. Bo przecież jeszcze czeka nas walka z Sonią. Orurowanie zdecydowanie zostawiam, już nie wracam do pierwszego...
Coach, it's nothing personal, it's just racing.
Aha, it's just racing, yeah, yeah. Czuję, że tu nie będzie uczciwej walki. O, ja cię kręcę. Z czym ja tu mam walczyć? Z czym mi tu przyszło walczyć? Obadajmy tu sobie wszystko. Oj, tu się strasznie... O, nie, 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 nie. Dobra. Gdzie jest Sonia? Nie z tobą. Z tobą nie chcę się rozwalać. Sonia, skarbie! Ale cię teraz skasuję. W sumie to podobnie jak oni mnie. Sonia, kociaczku! O nie, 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 nie. No hello! To jest trochę za proste tu, słuchajcie. A co to się podziało? Halo, halo. Ajdź! To bolało. To było nie fair. Wiem, zaraz dostanę. Czuję to. Kurczę. Ja tu w Sonię chcę utrafić. A tu chłopaki ją skutecznie chronią. No i teraz Sonia mi sprzedała strzała. Pięknie, bo walnęli w Sonię, ale najzabawniejsze jest to, że im się nic nie stało. Oj, nie będzie to tak łatwo przejść. Już się witałem z gąską, że to będzie takie easy. Ale patrzcie na to, to nie będzie takie easy. Bo ja już jestem teraz na jedno dotknięcie. No właśnie. No właśnie. Kto mówił, że będzie łatwo? No, na początku miałem taką szansę. Nadzieję.
No więc słuchajcie, tak, generalnie ja mam dość. Próbowałem przejść tym samochodem ten poziom, to derby z Sonią, jakieś naprawdę wystarczająco dużo czasu, żeby po prostu wiedzieć, że być może jest to wykonalne, ale po tylu, że tak powiem, trudnościach z rzędu postanowiłem, że kupuję pick-upa do tego. Bo no naprawdę tak mnie sponiewierało, że no po prostu aż nie wiem co powiedzieć, jak bardzo to było trudne do przejścia. Więc upgrade'uję sobie kolejne furkę. No to jest takie klimatyczne, fajne. Ale że to jest bonusowe malowanie? No to jest jakaś kpina. To już to jest lepsze, standardowe, ludzie. Co wyście tu od pip? No to trochę wynagradza, to nie powiem. Ale pojedziemy tym brzydkim, a co? Następne auto zbudowane, no to spróbujmy podejść tym razem. Body required? Co ja czegoś nie kupiłem? Halo. Przecież było car build, no. O co chodzi? Coś bardzo dziwnego się stało. No dobra, no to próbujemy w takim razie. Zobaczymy, co się, że tak powiem, uda. Czy za pierwszym razem, czy za piątym, czy za dziesiątym. Myślę, że teraz, dysponując samochodem o znacznie większej wytrzymałości... Ojejku, jaki on jest wolny. I wcale, patrzcie, nie jest łatwo z Sonią dalej. Ale hece. Nie, tylko mnie nie traf, proszę. No, ogromnie czuć różnicę w tym, jak jadę wolnym samochodem. Koszmarnie czuć tę różnicę. No tak, Sonia się zderzyła ze swoimi. Zobaczmy, co tam u Soni słychać. Sonia, złotko!
Fajnie dostała, ale ja się jeszcze, że tak powiem, nie cieszę. Czemu? Bo jeszcze długa droga przede mną. I już dostanę. Tyłem ją dziabnijmy. No oczywiście musiała mi zwiać, no bo jakżeżby inaczej. Chciałem się sprytnie schować za słupem. No to mi coś nie pykło. I oczywiście drugi już we mnie się wypipca tutaj, no. Spokojnie, bez nerwów, damy radę. W końcu wzięliśmy mocarnego pick-upa. No nie może być inaczej, no. Chodź na czołówkę nawet. O, bardzo fajnie, że oni w nią teraz walnęli. Bo ja mam chwilę wytchnienia. Dobrze. Dobra. Pięknie. Sonia też tu przywaliła. Soni zostało mało życia, że tak powiem. Ale mi wcale nie więcej. Powiem tak, czuję, że tak powiem, smak zwycięstwa, ale nie czuję się usatysfakcjonowany takim zwycięstwem. Uwierzcie mi, nie czuję się. Bo wziąć pick-upa i wygrać derby to nie jest żadna sztuka, uważam. Chociaż patrząc, jak to auto wolno
I'll take them all.
You are welcome to.
jeździło i tak dalej.
We have plenty of them in the department.
I'm certainly not talking your pride.
You? You really don't remember me, do you?
What are you talking about?
Co tu ciekawego?
How about now? We believe in you. You can beat Woods and take the trophy. This time.
What's the big deal about Woods? And what do you mean, this time?
I should know.
Ktoś tu chyba chce przywołać jakieś wspomnienia.
What she's talking about?
I was cleaning the muffler, yeah?
What does that mean?
No więc dobra, pokonaliśmy ją.
I ja w tym momencie już wam zapowiadam, że na drugim profilu zrobię wszystko, żebyście za nic nie zobaczyli pick-upa. A może na trzecim? To już sprawdźcie sobie sami, bo ja po próbach pokonywania Soni Mas mam totalnie dość. Dzięki za oglądanie Angel666 Tester Gier. Mam nadzieję, że udało mi się z tego, jak to oglądacie, zmontować jakiś fajny materiał. I do zobaczyska następnym razem. A jak coś, to możecie lajka, komentarz zostawić, no będzie mi miło. Cześć, siemka.